Cześć, witam Was bardzo serdecznie po chwilowej przerwie tutaj działania na YouTubie. No dzisiaj jestem w stylizacji całej na czarno, więc poważnie, poważnie, poważny nastrój, bo i poważne rzeczy będą się działy. Nadszedł moment, kiedy czas zakończyć działanie tego baniaczka. Zbiornik sobie działał rok czasu, więc czas na zmiany. Dotychczas w tym zbiorniku z rybek, które miałem, to były neonki, to były rodostomusy, to były skalary, to były otoski. I już duża część, a właściwie większa część załogi z tego zbiornika trafiła do mojego kolegi. Natomiast zostało mi tutaj parę sztuk. Próbowałem tydzień temu te rybki odłowić, nie było łatwo. Nie zawsze łatwo idzie w odławianiu rybek, szczególnie kiedy akwarium jest działające, te rybki gdzieś tam się chowają pomiędzy roślinami. Więc na razie mi tutaj zostało dziesięć sztuk rodostomusa, e, troszeczkę Danio Galaxy, skalarek Ramireska. Plan na to jest następujący, że dzisiaj sobie te rybki odłowię z tego zbiornika i do takiego mojego małego akwarium, które mam w zakątku mojego pokoju, po prostu sobie te rybki wpuszczę. Oczywiście tamto akwarium jest niedużo, no ma sześćdziesiąt litrów, plus żyją tam rybki z innych, wcześniejszych jakichś akwariów, które mi po prostu pozostawały, chociażby takie jak, jak Molinezja czy jak Bystrzyk Amandy, żyją sobie w zdrowiu i mają się świetnie. Do tego są tam ślimaki, także akwarium jest w pełni dojrzałe, ono już działa długo, bo już tam dwa lata stoi. No i oczywiście będzie to litraż mały, to będzie zdecydowanie zbyt mały litraż, żeby sobie te rybki mogły tam docelowo w takim akwarium mieszkać, więc jak mówię, to będzie opcja tymczasowa. Wpuszczę je tam dosłownie na parę dni, na taki okres podtrzymania, w związku z tym, że chciałbym to akwarium sobie dzisiaj usunąć. Akwarium będę sobie przystosowywał i aranżował pod dyskowce, ponieważ w ostatnim czasie jestem mocno zafascynowany tymi paletkami. Pielęgnice chyba tak naprawdę mi się w ostatnim czasie właśnie wśród rybek podobają najbardziej, więc tutaj planuję wykorzystać sobie i zrobić taką prostą aranżację z jakichś korzeni na lawie wulkanicznej, gdzie te korzenie będą przymocowane. Obsadzę sobie prostymi epifitami, do tego sobie wysypię piaseczek na podłoże i taki będzie plan na to akwarium. Spróbuję z tego nakręcić jakiś tam materiał krótki, żeby Wam pokazać, jak ten zbiorniczek sobie przystosuję. W tamtym zbiorniku miałem taki dotychczas małą, malutką, najmniejszą kaskadę Aquaela jeszcze poprzednich generacji. Ona oczywiście będzie zbyt mało wydajna do tego, żeby ogarnąć dodatkową obsadę, która dołączy do tego zbiornika, więc dzisiaj zainstaluję tam naprawdę potężny kombajn, jakim jest nowa kaskada F Z N Pro od Aquaela siedemset. Pokażę Wam, jak ona wygląda. Jak mówię, jest to naprawdę sporych gabarytów sprzęt. W ogóle jak zobaczyłem sobie, jak on wygląda i patrzę sobie na to moje akwarium w rogu, No to zdecydowanie ten filtr będzie tam zbyt duży. Tutaj regulacja przepływu mi umożliwi to, że po prostu sobie ustawię go prawdopodobnie na minimum, żeby jakkolwiek ta opcja się sprawdziła. Dotychczas testowałem sobie tą mniejszą nową kaskadę Aquaela w moim zbiorniku z endlerkami, która się sprawdza bardzo dobrze. Tutaj sobie umiejscowię, wyjąłem sobie ten koszyk z mediami, które były zainstalowane od producenta. Ja sobie tutaj wrzucę watę filtrującą oraz ceramikę i uruchomię tamto akwarium. Zaraz Wam pokażę, jak to będę robił, ponieważ trochę muszę tam ten zbiorniczek sobie jednak posprzątać, zrobić podmiankę wody właśnie pod ekipę, która dołączy, żeby było świeżutko i posprzątane, żeby po prostu zwyczajnie było rybkom dobrze. Zainstaluję nowy filtr, odpalę go i na te parę dni te rybki mam nadzieję, że sobie w tym akwarium poradzą. Chociaż jak mówię, nie jest to litraż absolutnie przystosowany do tego typu rybek, a na pewno ich w tamtym zbiorniku będzie za dużo. No ale jak mówię, no opcja to jest tymczasowa na kilka dni. Czasami w akwarystyce no, dzieją się takie sytuacje, że trzeba jakkolwiek wybrnąć z tego, więc e, zrobimy coś, e, coś takiego. Zaraz ten filtr zainstaluję. Potężna sztuka, naprawdę tutaj powiem Wam, że ta kaskada Aquaela jest bardzo, e, bardzo duża gabarytowo. Do tego tutaj w koszu, pewnie tego dobrze nie widać, jest całkiem sporo miejsca, żeby zainstalować sobie media filtracyjne. W tej opcji mamy oczywiście tutaj rurkę zasysającą z regulacją tutaj tego, na jakiej wysokości chcemy ją sobie umiejscowić i jak blisko ona ma być dna. Jak również w tym modelu, w tym mniejszym tego nie ma, mamy dołączony skimmer. Sam jestem ciekawy, jak to będzie działać. Zaraz to wszystko Wam pokażę, wrzucę. A w najbliższych dniach myślę, że również zmontuję sobie jakiś materiał z restartu tego zbiornika, także Was zapraszam serdecznie. Proste i szybkie porządki w akwarium, żebym sobie tutaj jak najlepiej przygotował pod stworzenia właśnie, które wpuszczę z dużego zbiornika. Także standardowo jak przy każdym serwisie. Oczywiście przytrzemy sobie szybki, ale głównie mam tutaj za zadanie dolać świeżej wody, więc spuszczam sobie około pięćdziesiąt procent wody, a następnie będę ją sobie podmieniał na wodę świeżutką. Przy okazji jakieś tam obumarłe resztki roślin, to standardowo. No dobra, to zielska mamy trochę z akwarium usunięte. Tutaj mamy ceramikę z dojrzałego filtra, także zaraz ją wykąpię w tych, z tych brudków w tej wodzie z akwarium. pięćdziesiąt procent wody tutaj sobie spuściłem. Zaraz jeszcze lekka kosmetyka i dolejemy sobie zmineralizowaną wodę mineralizatorem Wimi. Uzupełnimy ją i odpalamy F Z N od Aquaela. Zobaczymy, jak to wszystko będzie sobie śmigać. Zwykła, mała, prosta e, chińska pompeczka za kilkanaście złotych. Tutaj e, mi zawsze wiernie asystuje przy serwisach. Nic, słuchajcie, prostszego, nie trzeba się bawić z jakimś tam wlewaniem z banieczek. Ja sobie coś w międzyczasie będę robił innego. Jeden koniec wężyka dajemy sobie tutaj na pompeczkę.
Wrzucamy sobie ją do naszej wody. Drugi koniec wlatuje do akwarium. I co? Do gniazdka odpalamy i woda się podmieni w zasadzie sama. Także idzie? Idzie. No dobra, powiem Wam szczerze, że nie jest najgorzej. Wjechała sobie tutaj ceramika, na dole jest wata. Ustawiłem mniej więcej tak na środek intensywności, jeżeli chodzi tutaj o działanie tego filtra. I powiem Wam, że jest całkiem w porządeczku. Mogę sobie oczywiście to jeszcze wyregulować i zmniejszyć, natomiast no, sam filtr jest, jak go zamontowałem, mówię, kurde, to jest większe od tego całego akwarium, ale daje radę, jest ok. Więc myślę, że to jeżeli chodzi o filtrację w tym zbiorniku, to teraz będzie na bogatości. Także bierzemy się za duże akwarium, demontujemy i wpuszczamy sobie obsadę do tego już małego po serwisie akwarium. No dobra, zabieramy się do demontażu i do odłowienia rybek. Tutaj sobie na dole przygotowałem takie mniejsze akwarium, w które będę sobie rybki odławiał i tutaj sobie je e, chwilowo zatrzymam. Później troszeczkę pomieszam wodę z akwarium, do którego będą rybki trafiały i zrobimy im taką lekką aklimatyzację. Na początek muszę pousuwać trochę roślinek, bo jednak przez to, że jest ich tutaj w tym akwarium sporo, to trudno jest mi te rybki złapać, szczególnie te małe rybki, e, takie jak Danio Galaxy oraz e, Rhodostomusa, bo zostało tutaj mi dziesięć sztuk, ze stada około trzydziestu i te dziesięć sztuk jest naprawdę nieuchwytne, więc e, poluję, poluję już w zeszłym tygodniu, a nie polowałem, no ale niestety nie dało rady. E, dobra, na początku wyjmuję sobie roślinki i zabieram się do działania, także troszeczkę przyspieszę, żeby Was tutaj tym nie przynudzać. Jednak sobie zacznę od zdemontowania wlotu i wylotu filtra. Również sobie zaraz muszę tutaj odpiąć termometr, wyjąć indykator i dyfuzor od dwutlenku węgla, czyli wszystkie te elementy, które na razie z tego zbiornika wyjeżdżają do generalnego wyczyszczenia pod nowy baniaczek.
No dobra, korzenie wyjęte, także w akwarium trochę się, że tak powiem, zamuliło. Jest woda bardzo mocno mętna, znaczy, że pył się wzbił wraz z tym, jak usuwałem kolejne elementy aranżacji. Przechodzę do spuszczenia wody, następnie spróbuję odłowić te rybki, chociaż myślę, że z nimi standardowo nie będzie łatwo. Trochę się po tym zbiorniku poganiamy. No i oczywiście później sobie wyczyszczę cały zbiornik i przygotuję go do kolejnej aranżacji, którą mam nadzieję, że już sobie zrealizuję w kolejnym tygodniu, bo taki jest plan, żeby zrobić to za tydzień. Ja spuszczam wodę i startuję. Czy wy to widzieliście? Nie, no przecież ja się wykończę. Jak zwykle to się kończy tak samo. No trudno. Przygody muszą być. No dobra, rybki już odłowione w tymczasowym akwarium. No jeszcze wiadomo, zestresowane trochę, więc tam gdzieś się kitrają, chociaż już widzę, że coraz tutaj śmielej sobie poznają zbiornik. Co prawda chwilowo, tymczasowo. Tak on się prezentuje z tym filtrem, także jak widzicie jest potężny do tego zbiornika, ale myślę, że na te kilka dni przy wydajnej filtracji wszystko powinno śmigać jak należy i mam nadzieję, że rybkom się również tutaj nic nie stanie. Poza tym, że sobie przetrwają i trafią do nowego akwarium.